Dobra, widzowie. Mamy live. O ku... Nie! Ale to nawet nie wybuchnie, wiesz o tym? Tego spawna. Naprawdę, zobacz sobie.
A mam to zrobić?
No ale... O, widzisz? Nie wybuchnęło. Dobra. Siemaneczko, widzowie. Zaczynamy tego live'ika. Z moim kolegą. Możesz się przywitać.
Piwa!
No.
I sobie jemy obiadek.
Ja, mój kolega je sobie obiadek. Dobra. I co no? Ej, czemu opuściłeś? Co jest nie tak? Ja cię naprawdę. Serio?
A co? Co?
Nic. Dobra, działa.
Czemu mnie wywaliło?
Nie wiem.
Pisało mi coś, że za zbyt długo coś stałem.
A no, y, zbyt długo byłeś w bezczynności. Jak nic nie robisz i stoisz cały czas, to właśnie tak się dzieje.
No nie mam epickiego kluczu. To jest scam.
Jest. No jest do epickiej klucz.
Ale nie dostałem. A stałem tak długo. Dobra, wychodzę z tego konta.
No to dołącz na innym. Pamiętasz, jak odpaliłeś tam z dwadzieścia Minecraftów?
Sześć, siedem.
No siedem, ale mówię, że tyle, bo dużo odpaliłeś i tak. Dobra. Dobra. Czekamy na pierwsze osóbki. Na live'ie. Ej, gdzie ty jesteś?
Ja?
A, no, na drzewie jesteś.
Aj, drzewo.
A ty na jakim kanale robisz?
Ja na krecior.
Za mało będzie.
Nie! Ale na Fretowiku nie mogę! Na tym moim głównym koncie nie mogę. Na Fretowik. Nieprawda, ale wczoraj, jak robiłem live'a, było jedenaście osób. Na krecior.
Ty, a czemu u ciebie ile osób ogląda
Ale co?
twojego live'a?
Nie wiem.
A ty na, a, a ty na jakich modach grasz?
Ja na teksturpaku.
Aha.
Patrz, spójrz sobie, o na tym teksturpaku.
A mogę mieć też taki?
Co?
Mogę mieć też taki, czy nie?
No możesz.
A jak to zrobić?
No to ja ci mogę pomóc.
O, K cztery K Asper.
A, to gościu z live'a, bo on już raz grał u mnie. Ej, dobra.
No, a jak?
Czekaj, dobra, to ja ci przyślę linka. To ja ci podeślę linka do tego teksturpaku. Yy, czekaj.
trzydzieści jeden subskrypcji.
Top dziesięć teksturpaków do Minecraft jeden kropka dziewiętnaście kropka cztery. Dobra. Ja ci...
A wyślij mi ten swój.
No dobra. Dobra, to i teraz to sobie kopiujemy i ja ci... Ctrl C. Tutaj i ja ci wysłam linka. Dobra, wysłałem ci linka i teraz będę ci mówił, co masz robić, dobra?
Mam udostępniony ekran?
Tak, tak, weź to pobierz.
Weszłem w to. Jak?
Jezus Maria, zaraz nie wytrzymam. Weź to kontynuuj coś tam. Continue, no i weź download. Kliknij. To zamknij, to co ci wyskoczyło teraz.
No?
No zamknij to. No i teraz u góry wejdź w to takie pobieran, to w takie kółeczko. No. I teraz to sobie dasz na pulpit. Daj to na pulpit. Ale jak... No daj to na pulpit. Ja pierdzielę, ale...
<laughs> Ja pierdzielę. Weź... O nie, kurde, puść to, dobra. Weź u góry, kliknij te dwa kwadraciki, co na siebie najeżdża. Nie to. Tak, to. Naciśnij to. I weź zminimalizuj Discorda. Dobra, i teraz to przeciągnij na pulpit. Brawo. Dobra, pierwszy etap skończony. Teraz wejdź w Minecrafta.
Mam to włączyć?
No, możesz to wyłączyć. Wejdź w Minecrafta. Ustawienia. Paczki zasobów. Otwórz folder z paczkami. No, kliknij. I poczekaj. I teraz weź to y, też y, te u góry kwadracik jeden. No, kliknij. I teraz to, y, ten folder, co pobrałeś, przerzuć tu. No i gotowe.
Mam to wejść?
Nie, w Minecrafcie już to masz. Nie, czekaj, jeszcze nie. Teraz wejdź jeszcze raz w ten folder z paczkami. Otwórz folder z tymi paczkami! Jezus Maria. No, ustawienia, paczki zasobów i ten folder otwórz, tak? I teraz kliknij prawym przyciskiem myszy na to.
Mam to jest ten?
Tak? Nie, najpierw kliknij lewym i potem prawym. I teraz weź właściwości. Albo nie, zróbmy to inaczej. Weź kliknij OK. Teraz wejdź w to. No, weź to otwórz. Enter. Dobra, i teraz y, to... I teraz to, y, co tutaj masz, przeciągnij to do góry, tam resource pack. Tak. Ja pierdzielę, no nie masz tego jeszcze, jeszcze raz to przeciągnij. Nie to! Wejdź w to! Jezus Maria, ja zaraz nie wytrzymam. Ja pierdzielę! Otwórz jeszcze raz ten ametyst coś tam. Tak? Weź w to wejdź, tak? Otwórz. Tak? I teraz to przyciągnij do resource pack. No. I puść. I teraz już to, i teraz poczekaj, nic nie rób. Bo to się kopiuje. Jezus Maria, ale tutaj było męczenia.
Ja mam serwa.
Co?
Anka L sześć sześć Elo. Michał Prokox, ale bot. Ja nie jestem botem. Dobra, i teraz, i teraz już to masz po, w Minecrafcie chyba. Wejdź w Minecrafta. Ustawienia, paczki zasobów. Tak, masz już to. No i sobie to załaduj. I weź gotowe. No i już to masz. Dobra. O ja. O! Dobra, idealnie. Dobra. Kurde, tepnę się do tego Kacpra. Ej, halo, Oliwier. Oliwier. Halo. Halo, Oliwier. Jesteś wyciszony jakby co. I cię nie słyszę. O ja. Czemu płaczesz, skoro szczęście na nas kapie? Dobra. Te, te numery mówią za mnie. Poczekajcie. O kurde. Poczekajcie. Czekajcie, widzowie.
Dobra, jestem już, widzowie.
To ładnie wygląda.
Mama, mama do mnie dzwoniła, co? Co mówisz?
To ładnie wygląda.
No, bardzo ładnie.
To ładnie wygląda.
No, to, to jest taki jeden z ładniejszych teksturpaków. On mi się najbardziej spodobał ten teksturpak, bo ma ładne niebo bardzo.
Cztery osoby są
Ale co, gdzie?
na swoim filmiku.
Chyba na live'ie.
A no.
O, elperek jakiś.
Tylko.
Kolejna osoba, osoba dołączyła.
No, to fajnie. Ty, ale miecz fajnie wygląda.
No, on jest bardzo... Właśnie y, mi się podobają bardzo tekstury mieczy i ogólnie tych wszystkich itemów. Ogólnie itemy są bardzo ładne.
Minecraft też ładnie wygląda.
No właśnie bardzo ładnie wygląda. Mi się najbardziej niebo podoba, bo niebo jest najładniejsze.
Miecz też. No, a nocą też jest fajne.
No a weź włącz noc.
Ej, ale to wygląda jak prawdziwe niebo.
No wiem!
Nie, time set.
Time set yy, ma, minded night. Midnight. No. O. Najpiękniejsze. Dobra.
Boksy włączę.
Dawaj, tepaj się do mnie.
Do kogo?
Do mnie. Do trąba.
Czekaj.
Tak.
Dobra. Nie, tak po prostu się do mnie tepnij. Tak T P. No wyszłeś.
To powinno być o... Tu.
Nie.
Ale potem jak, jak ktoś spadnie, to musi zmienić tak trochę wyżej, żebyś mógł te rzucać, dripstone.
No i weź mnie teraz stąd.
Ale skąd?
No weź mnie stąd, bo ja utknąłem!
No to możesz mu powiedzieć. Nie.
O, dzięki. I patrz, ty to źle postawiłeś. Patrz. Ja wiem, jak to postawić. O, teraz jest dobrze.
Ja oczyszczam, oczyszczam teren z bedrocka.
A gdzie ty jesteś? A, to tam. Dobra, widzę twojego hitboxa. Ja ogólnie mam te hitboxy włączone.
Też mam.
One na P V P bardzo się przydadzą. Bardzo się przydają.
A to ty jesteś? A dobra, to ty jesteś.
Dajcie kit.
Yy, legendarna daje po trzy. Yy, legendarna daje po trzy.
Dobra.
Legendarna daje po trzy.
Dobra. Ja nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie. Dobra.
Czekaj, na live? To poczekaj, tutaj wyciszę.
Ja nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie. Weź mi powiedz, jaka jest jakość dźwięku. I jak klawiaturę słychać.
Jakość dźwięku.
Dobrze słychać.
No to dobrze.
Mnie też dobrze słychać.
No i bardzo dobrze. Bo przynajmniej ci już mikrofon tak nie trzeszczy jak wczoraj.
Nie no, bo te trochę słuchawki te. Miałem słuchawki.
A.
I coś się z nimi stało.
Właśnie wiem, twój mikrofon ze słuchawek to jest masakra. Ja ci naprawdę mówię.
Ale woda jest taka przezroczysta, jakby wody nie było.
No wiem. Te, te numery.
Dzięki, dzięki za te, ters, te, jak to się nazywa?
Teksturpaka.
No to dzięki.
Ja mam jeszcze z dwadzieścia innych.
Dobra.
Co on napisał?
Już. Ej, pisz kto i T T P A.
Dobra. Kto i ty T P A. Kto chce. Kto chce i ty T P A. Ty też pisz, dobra?
Jestem adminem, nikt się do mnie nie tepnie. A możesz? Ej, ej, a daj, ej, a daj ten. Daj spodnie, daj spodnie.
Co mam dać? Ale nie mam. Co jest? Co ty? Ej, oddawaj mi spodnie moje.
A ja spodnie mam. Zrobię, poczekaj.
Ej, no co jest? No!
Co?
No moją zbroję mi oddawaj!
Ale ja ci mówiłem.
Zabrałeś mi.
Nie, ale naprawdę mówię ci. Nie zabrałem.
No zabrałeś mi!
Nie, ja, ja, ja sobie od ciebie tylko buty skopiowałem. Ja nie, nie mam, naprawdę.
Poczekaj.
Czekaj, i zobaczę, czy ten R coś tam. Daj ci spodnie.
Dałem już sobie sam spodnie.
A klatę masz?
Tak mam.
To daj klatę.
Nie dam.
Ja sobie skopiuję.
Nie dam ci.
Sobie sam zrobię.
Jak uzyskać klucze? Gościu pisze.
<laughs>
Ej, dawaj tepnij się do niego, bo on pisał kto chce i T P A.
Poczekaj.
Nie, tak po prostu T P A. T- T P tylko. No, wanisz i T P.
Czekaj.
I weź naj, najmocniejszy miecz. Skopiuj sobie ode mnie. Ten anarchiczny.
Mam ten swój, twój anarchiczny. No ale ja zrobię, ja zrobię y, ten dwieście pięćdziesiąt.
Masz? Dobra, tak. T P A. Ej, a ja do niego wezmę T P A. Ej, przygotuj komendę kill. Kill Elperek, dobra? Przygotuj tą komendę kill Elperek.
Ej, ale on ma cały setek. Ale ten elperek nie ma jedzenia. Ej, a ty masz koksy czy nie?
No, mam dużo.
To dam mu też, bo, bo on z głodu umrze, bo on nie ma jedzenia, on się w lawie palił. Kumasz to?
Wiem.
On wpadł do lawy i się palił.
Poczekajcie widzowie, zaraz wracam.
Ej, bo jakiś szef dołączył.
Co?
Jezu, jakiś szef dołączył.
Ja na pewno. A no, rzeczywiście.
A na pewno.
Szef X W X.
Ej, mam pytanie, kto mi zabrał miecz?
Nie wiem. Ja ci nie zabrałem, obiecuję.